Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Słońce wstaje, witam was skoro świt. Za mną stoi natomiast laweta samochodowa. A dlaczego? A dlatego, że czeka mnie długa podróż przez całą Polskę. Z Gdańska aż do Nysy. A po co jadę tak daleko? To już zobaczycie. Chodźcie. Pięknie słonko zaczyna świecić. Szybka kawusia i dalej w drogę. Minęliśmy Wisłę, czyli dawną autostradę Polski, bo to właśnie tym szlakiem wodnym dawniej barkami spływano towary z północy na południe. O, a tutaj przed nami takie szerokie wiadukty. No i zachodziłem w głowę, po co takie wielkie, szerokie wiadukty, jak tam przecież przed chwilą mijałem taki wąski. Otóż to są specjalne przejścia, aby zwierzyna mogła przechodzić z jednej strony na drugą stronę. Migracje zwierząt są bardzo ważne, stąd też właśnie takie szerokie te wiadukty, żeby one bez problemu, bez strachu mogły sobie przeskakiwać. Wyskoczyłem tutaj na chwilę, krótka przerwa i spotkanie z widzem, piąteczka.
Siemano wszystkim, cześć.
<laughs> Siemano.
Takie trochę niecodzienne, bo przy toalecie z mopu, ale nigdy nie wiadomo, gdzie się ludzi spotka.
<laughs> Takie jest życie, świat jest mały.
Dokładnie.
To co, szybka fota?
Tak, już robię, ustawiamy.
Strzelamy i ja dokąd jedziesz?
A wiesz co, bo ja w transporcie robię to akurat teraz do tych, a potem do Pragi, także...
O. O panie, to daleko, fajnie.
No ale w drodze i tak się mówię, gdzieś tam jakiś filmik ogląda, właśnie tak jak mówię, że coś tam kulinarnego i w ogóle, także jest co oglądać i co ten, mam nadzieję, że właśnie teraz w filmiku będę, to się będę podziwiał i wszystkim gadał, że jestem. Dobra, fota?
Super.
Jest, fotka uwieczniona, dzięki śliczne, dzięki.
Piąteczka. To co, szerokiej drogi życzę.
Jest Nysa, a w tle piękne góry. Wow, ale ładnie. Słuchajcie, wybaczcie, że się tak zachwycam, ale dla człowieka z wybrzeża to tak piękny widok gór, to naprawdę jest niecodzienna gratka. Szukamy teraz celu. Jeepik wskazuje jakieś 5 km, także myślę, zaraz będziemy na miejscu. Ale ładnie. Mam chwilę czasu, więc postanowiłem zrobić sobie przerwę na popas. No chyba nie mogę wybrać lepszego miejsca na zjedzenie tej przepysznej goloneczki z warzywami. Mięsko jest kruche, delikatne. Coś wspaniałego po prostu. Przepraszam, że mówię z pełnymi ustami. Wrzucę wam film na kuchni Kwasiora. Ten przepis, bo jest po prostu niesamowity. Ba, ba, ba. I oto temat moich dzisiejszych wojaży. Wojskowa kuchnia polowa KP200. Oryginalna z wojska, oryginalny lakier. No jest tutaj wprawdzie parę kilka tematów do poprawek, ale stan jest jak najbardziej zadowalający. Opony zobaczcie. 100 mil Olsztyn, made in Poland. Piękna sprawa, to już chyba wiecie, co się będzie święcić teraz na kuchni Kwasiora, co? <laughs> Haha. Dobra, wracam do Gdańska, 8 godzin drogi przede mną, a 18 już dochodzi, także jadę. Ależ ona jest ładna.
Ty biedna wciąż kołyszesz się. Wiedźmy upiory wciąż mącą twój sen. Moja lalko, niech cię zmoże sen. Nie patrz więcej, nie oglądaj się za Wiedźminem. Złotym snem, zimnym złotym snem. On żywot twój przekroi w pół, zmieni cię w pył.